Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym szalonym miksie na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Mamy, słuchajcie, do przetestowania nowy punkt. Niedaleko mnie się lotto otworzył, taki nawet spory, z kasynem, także zobaczymy, co ciekawego tu mi pani dała. Mamy krzyżówkę XXL, nie nadrapywałam, chyba szybko pójdzie, Zodiak, ekstra pensja w nowym kolorze, słuchajcie, się też u mnie pojawiła. Lucky Day, premia i miętowa kasa, jest to u mnie premiera, także mam aż jedną zdrapkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pani mi pozwoliła wybrać, ale brałam tak losowo, nie skupiałam się w ogóle na numerach. Ile wkładu? 37 zł. Nie ma co szaleć po urlopie. Miętowa kasa z numerem 92. No i szukamy wygrywających liczb. Niektórym fajnie poszła premiera, innym mniej. Szukamy 37 i 21, a mamy 14, 55, 52, 33, 26, 18, 29 i 34. Także nic tu nie ma. Na pewno jeszcze będziemy drapać tą zdrapkę, bo czemu nie? Premia z numerem 37. Tą zdrapeczkę lubi Reginka, Gina, także pozdrawiam Cię, kochana. Ja wiem, że Ty uwielbiasz być pozdrawiana. <laughs> Także buziaki Ci wysyłam. Szukamy dwóch identycznych symboli, aby wygrać. Jeżeli znajdziemy 3, to mnożymy razy 2. A co my tu mamy? Kwiatek, siódemka i złoto, podkowa, karo i worek, arbuz, 7 i serducho, śliwka, kwiatek, wiśnie, moneta, arbuz, winogrono, worek, wiśnie, serducho, karo, złoto i podkowa. No niestety, mnie ta zdrapka tak nie lubi, ale co podrapane, to moje. Weźmy sobie teraz Lucky Day z numerem 29. Szukamy wygrywających liczb. Szukamy też koniczynek. Szukamy 32, 34, 29 i 17. A mamy 22, 12, 55, 51, 54. Nawet nie mamy takich wysokich ludzie. 49, 19, 45, 58 i 16. Także też porażka. To przetestujmy sobie ten nowy kolorek ekstra pensji. Numerek 23. Szukamy wygrywających liczb i dwóch napisów ekstra pensja, bo chyba główna jest, nie wiem, nie kontroluję tego. Szukamy 16, 28, 4 i 34. A mamy 24, a szukamy 34, 27, 29, 6, 11, 32, 15, 33, 12 i 4. Jest na końcu, już chciałam, wiecie, taka zmarnowana, że nie ma, jest. Powinno być S. Dokładnie jest S, to także zera nie będzie. Nowy kolorek spisał się. Zadyszkę, dwie ostatnie zdrapki, czwóreczka, zodiak, szukamy gwiazdy, księżyca. Księżyc nam mnoży. A mamy parasol, portyk, lira, UFO, flaming, chmura, konik, planeta, słoneczko, miś, naczynie, krabik, teleskop, kompas, kotwica, ostatnie szanse, żółw, syrena, sputnik, jednorożec i statek. No niestety, nie tym razem. I ostatnia na dzisiaj krzyżówka z numerem 18, Jonasz w bonusie. Trzymajcie kciuki. Fajnie było, jakby coś się dołożyło, no ale co z tego będzie, to wiecie. Mamy KL. Jak na razie to ten nowy punkt niezbyt szczęśliwy. No ale na pewno w przyszłości jeszcze z niego zdrapki przetestujemy, bo daleko jakoś ode mnie nie jest. A że często jestem w tamtych rejonach, to czemu nie? KL. Pani była całkiem sympatyczna, młoda taka kobitka. Co my tu mamy? H i G, no na razie bonus nic. H i G. Będę pomijać, a na pewno będę, także sorry.
H i G. Ok, H i G. Czy coś tu jeszcze jest? Jest tutaj. No proszę, już chciałam lecieć. Ok. Kolejne dwie literki. J, I. No to J mamy w bonusie, w Jonaszu. J, I. Normalnie wichura, jak nagrywam na zewnątrz. Ciepło, ale wichura. J, I. Mogliby coś dać, prawda? J, I, ok. Kolejne dwie. E i Y. E i Y. E i Y. Układa nam się lej. E i Y. E i Y. No i co? Na razie słabo. M i U. Bonus stoi uparcie. U. U, U, U. Chyba tyle. U, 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 U. Dobra. Kolejne dwie literki. Z i A. No to obie są w bonusie. A i Z. Stanów się odpierdzielasz. Z i A. Ok. Lecimy. Tu będzie trochę więcej drapania ze względu na te A oczywiście. No ale jeszcze jakby, wiecie, coś się układało, nie? U było, było. Oczywiście pominięte. Z i A. Jakie Z? No tak, Z, dobra. Już siada na łeb. Z i A. Dawno krzyżówka nie drapana. Z i A. Dawać te wygrane sępy jedne. Z i A. Muszę sobie powtarzać, bo zapomnę. Z i Okej, chyba wsio, czy nie wsio? Nie, dobra, później się najwyżej znajdzie, nie? Kolejne dwie. D i X, no X to mi najbardziej potrzebne. No ale jest max, okej, niech będzie. D I, tu było U, tu jest D, ubogo. Ada się układa. No tu jeszcze zobaczcie. D, D. Dobra, więcej nie widzę, albo też nie dowidzę. O i S, no i kuszą, widzicie, jak zwykle. Jak zwykle. O i S. Wszystko, mam nadzieję. O i S. Dog się układa. I to chyba tyle. No i ostatnie dwie literki. C i W. No i nie ma bonusa. Barany. C i W. Zepsuli wszystko. Zepsuli. C i W. Cis. To jest drugi wyraz. No. Kuszą, kuszą standardowo. Ewa. Pozdrawiam Ewcie. No i to chyba na tyle. Nie ma co przeciągać. Pokusili. R, ta krzyżówka to u mnie stale pusta praktycznie. RE. Także co? 37 wydane. Nowy punkt przetestowany, nowy kolorek również i jest w nim 5 zł. No lepsze 5 zł niż 0. Ja się z Wami żegnam, zostawcie łapki, subiki. No i co? Do usłyszenia. Pa, pa, pa.